Jesteś i będziesz moim tatą aż do mojej śmierci. Bardzo za tobą tęsknię. Ten nauk był przyczyną problemów twojego brata. Teraz z nim zerwie. Na myśl o nim boli mnie serce. Ale gdy wchodzę do jego sypialni, jest jeszcze gorzej. Te digo algo. Nie wiem, czy chcę mieszkać w tym domu. Pełno tu złych wspomnień. Poza tym jest za duży dla nas dwóch. Gdy założysz rodzinę, będziesz potrzebowała przestrzeni. Manuel nie zechce tu mieszkać. Co zrobisz? Sprzedam dom. I spłacę długi Carmela. Ciekawe, ile wynoszą. Z czego będziesz żyła? Nieważne. Pójdę do pracy jak Manuel. Nie martw się. Niczego ci nie zabraknie. Możesz ze mną zamieszkać. Myślałem, że mama wybiła ci z głowy ślub. Absolutnie. Co się stało? Nieważne. Miałem rację. Pokłóciłaś się z nią. To była najważniejsza rozmowa w naszym życiu. Bardzo się nią przejęła. Nie pytaj. To sprawa między matką a mną. W porządku. Powiedz tylko, czy to zmieni nasze plany. W żadnym razie. Ślub w sobotę. Nawet jeśli mama nie przyjdzie, przykro ci, to żadne pocieszenie, ale mojej też nie będzie. Serio? Tak. Wyjechała z miasta. Co teraz? Nic. Weźmiemy ślub, bez niego porozmawiajmy z ojcem Matiasem, dobrze? Jasne, i tu Gdzie twój medalik? Zgubiłam go w dniu, gdy porwał mnie, Carmelo. Idziemy? Tak. Wyglądasz prześlicznie. Rozchmurz się. To najszczęśliwszy dzień w Twoim życiu. Tak. Ale chciałabym, żeby była ze mną mama. Nie można mieć wszystkiego. Racja. Najważniejsze, że to mój wymarzony ślub. Ándale, mi amor. Ruszajmy. Pan młody czeka. Porque el novio ya te debe estar esperando. Wygląda bajecznie. Mama. Mamo. Mama. Mamo. Tata jest z ciebie dumny Dość gadania, jedźmy, bo się spóźnimy Wsiadajcie Spokoj, co tak długo? Wszystkie panny młode się spóźniają. Powinieneś wejść do środka i czekać na Lukrację. Już idę. Synu, a to. Życzę ci szczęścia. Zasługujesz na nie. Dzięki. Irene? Ślicznie wyglądasz. Dziękuję. Bracie? Jesteś gotowy? Tak. Co z mamą? Nie wiem. Myślałem, że przyjedzie. Nie bierz tego do siebie. Na pewno cieszy się z Twojego ślubu, ale musi odbudować swoje życie. Masz rację. Pójdziemy przodem. Irene? Staniesz statą w orszaku? Jeśli chcesz. Jasne, to dla mnie zaszczyt. Zaraz wrócę. A kto poprowadzi pannę młodą? Ja? To moja działka. Masz rację, synu. Gdzie panna młoda? Jeszcze nie przyjechała. Julian się denerwuje. Jesteś sama? Nie. Z Tobą? A może nie? Jedzie Panna Młoda. Diencie do gazety. Gracias. Bracia i siostry, zgromadziliśmy się tu, by uczestniczyć w uroczystości za ślubin Lukresji i Juliana, którzy złożą przed Bogiem i nami przysięgę miłości. Kieśń nad pieśniami Salomona. Niech mnie pocałuje pocałunkiem ust swoich. Ach, Twoja miłość jest słodsza niż wino. Wyborna jest wonność Twoich olejków. Twoje imię, jak najlepszy olejek do maści. Oczarowałaś mnie, moja oblubienico, jednym spojrzeniem swoich oczu. Jak piękna jest Twoja miłość. Moja oblubienie. Twoje wargi są jak wstążka karmazynowa. Twoja mowa pełna wdzięku. Twoje skronie są jak rozkrojone jabłko granatu spoza Twojej zasłony. Cała jesteś piękna, moja przyjaciółko i żadnej nie ma na Tobie skazy. Jego oczy są jak gołąbki nad strumieniami wód. Jego zęby kąpane w mleku mocno siedzą w oprawie. Ogrodem zamkniętym jest moja oblubienica. Lucrecio i Julianie. Ogłaszam was mężem i żoną. Co Bóg złączył człowiek. Niech nie rozdziela przez egoizm mamę chciałabym, żebyś to była mamo hinten dar un avertirnos que no nos funcionaría este amor Gosto, gosto.